Trzy, dwa, jeden, go. czterdzieści, opór lewy, pięćdziesiąt. Nie ciąć opór lewy, nie wypuszczaj. Do trzy plus lewy, dziesięć, opór prawy, do opór lewy szybszy. Można ciąć siedemdziesiąt, za znak opór lewy szybszy, sześćdziesiąt, łuk prawy szczytem przechodzi, sześć lewy ciągły, na znaku opór lewy. Do opór prawy krótki, ciasno, do opór lewy, przechodzi opór prawy, nie wypuszczaj, osiemdziesiąt, późno cztery prawy szczytem, przyciąć wyjście, przechodzi sześć prawy ciągły, pięćdziesiąt trzy kana od lewej, opór prawy lewy i opór prawy lewy, krótki, pięćdziesiąt lewą, cztery plus lewy, dwadzieścia hak prawy, czterdzieści, nie ciąć trzy prawy do hak lewy, krótki krawężnik, do cztery prawy, sześćdziesiąt łuk lewy i sto prawą. Od tablicy trzydzieści hak lewy krótki, ciasno, do opór prawy szybszy, pięćdziesiąt nie ciąć opór lewy szybki, siedemdziesiąt, nie ciąć opór prawy sam, sam, trzydzieści, opór prawy lewy siedemdziesiąt, opór prawy nie wypuszczaj. Finish.